Pani profesor, jakie metody terapeutyczne stosuje się w leczeniu polipów nosa i gdzie w tej gamie pozycjonuje się terapia biologiczna i też dlaczego akurat taka pozycja?
Do tej pory przewlekłe zapalenie zatok przynosowych z polipami nosa leczyliśmy codziennymi irygacjami donosowymi z roztworu soli fizjologicznej, donosowym podawaniem glikokortykosteroidów. Niestety, czasem to leczenie było niewystarczające i trzeba było u pacjentów włączać krótkie kursy glikokortykosteroidów ogólnoustrojowych. Jeśli to było nieskuteczne, kwalifikowaliśmy pacjentów do leczenia operacyjnego. W ostatnich dekadach rodzaj tego leczenia bardzo się zmienił i absolutną rekomendacją jest operacja endoskopowa wielu zatok w chwili obecnej, która udrożni nam zatoki, poszerzy ujścia, nie tylko poszerzy ujścia naturalne, ale też będzie polegała na szerokim usunięciu tych zmian polipowatych, przerostów śluzówki z ich wnętrza, po to, żeby stworzyć dobre warunki do penetracji leków, które i tak pacjent będzie musiał przyjmować, ponieważ tymi lekami donosowymi czy krótkimi wstawkami glikokortykosteroidów systemowych leczymy objawy choroby, a nie działamy na przyczynę. I teraz rewolucja, bardzo duży krok milowy z terapią biologiczną, ponieważ jest to pierwsze leczenie przyczynowe. Jest to zahamowanie tej ścieżki sygnałowej, która doprowadza do powstania procesu zapalnego, do napływu eozynofilii do błony śluzowej nosa i zatok przynosowych, czyli działamy w strategiczne punkty, w interleukinę 4, 5 i 13, po to, żeby je zahamować, żeby zmniejszyć końcowy efekt działania komórek zapalnych. Jednym słowem po to, żeby doprowadzić do tego, żeby proces zapalny nam się nie uruchamiał, nie utrzymywał, a też po leczeniu na przykład operacyjnym nie wracał. Musimy mieć świadomość, że to eozynofilowe zapalenie zatok przynosowych z polipami nosa to dla pacjenta choroba na życie. Więc jeśli możemy wreszcie podać to leczenie przyczynowe, to jest wielki sukces.
Jak mówimy o leczeniu biologicznym, czyli o innowacyjnej terapii, to od razu z automatu mamy skojarzenie z pojęciem program lekowy. Program lekowy to rzeczywiście jest ta możliwość udostępnienia pacjentom innowacyjnych terapii. Tu mamy program lekowy B156. Ile ośrodków w Polsce ten program realizuje i jakie są kryteria wejścia do tego programu?
Program B156 rozpoczął się od 1 kwietnia. Włączyliśmy pierwszą cząsteczkę, otrzymaliśmy pierwszą cząsteczkę do stosowania, dupilumab, od 1 października mepolizumab.
Ostatecznie w związku z koniecznością podpisania umów, kontraktów pomiędzy szpitalami, poradniami, a ośrodkami, a centrami regionalnymi Narodowego Funduszu Zdrowia, ten program ruszył z opóźnieniem. My w oczekiwaniu na możliwość jego otwarcia pierwszych pacjentów mogliśmy włączyć dopiero w pierwszych dniach września bieżącego roku. Zgodnie z wiedzą, którą posiadam, w pewnych województwach, tak jak w województwie pomorskim, do chwili obecnej nie ma możliwości zakwalifikowania pacjenta do programu. Także pewne opóźnienie, ale już pierwsze sukcesy, które obserwujemy u naszych pacjentów. Kryteria włączenia tak naprawdę pokrywają się z europejskimi wytycznymi, które zostały sformułowane w porozumieniu między konsensusem. Powstał konsensus wspólny EPOS i EUFOREA w 2023 roku i te nasze kryteria polskie się z nim pokrywają. Mamy ten niższy poziom eozynofilii proponowany przez EUFOREę, czyli na poziomie 150 komórek na mikrolitr, dalej wstawki glikokortykosteroidów systemowych w wywiadzie. Oczywiście dotyczy to pacjentów z obustronną polipowatością, którzy przeszli operację endoskopową, mają złą jakość życia, nie mają węchu i mają choroby współistniejące. Takie były założenia, takie są założenia europejskich towarzystw. W Polsce nasz program doprecyzowuje, jaki miał być wykonany rodzaj operacji, że ma być to operacja z otwarciem wielu zatok, w tym sitowia tylnego, czyli tak naprawdę właściwa, pełna operacja endoskopowa w liczbie w tym momencie dwóch. Myślę, że to doprecyzowanie wynika z pewnej semantyki, która potem w przyszłości rozwoju tego programu pewnie będzie ewoluować i wydaje mi się, że wystarczającym będzie, tak jak to jest w konsensusie europejskim, fakt przebycia przez pacjenta jednej operacji, ale pełnej endoskopowej operacji zatok przynosowych, po to, żeby właśnie przywrócić warunki do dobrej penetracji leków, redystrybucji śluzu, dobrego funkcjonowania tego pacjenta. Jeśli damy pacjentowi w tym jeszcze lek biologiczny, czyli podziałamy na przyczynę tej choroby, spodziewamy się, że będziemy mogli wreszcie uzyskać kontrolę tej ciężkiej dla pacjentów choroby.
Czy dobrze rozumiem, że tym, co pozwoliłoby włączać więcej pacjentów, byłoby właśnie ograniczenie tej liczby operacji do jednej, ale endoskopowej, ale kompleksowo przeprowadzonej, także też, żeby nie narażać na wiele zabiegów, na bolesność po tych zabiegach, no i rzeczywiście walczyć o to, żeby ci pacjenci wracali do zdrowia?
Program raczkuje. My uczymy się kryteriów włączenia, uczymy się kwalifikacji pacjentów, uczymy też lekarzy, którzy do tej pory nie stosowali takich klasyfikacji jak Lund-Mackay w ocenie rozległości zmian polipowatych w tomografii komputerowej, którzy do tej pory nie stosowali testu kwestionariusza jakości życia, jakim jest SNOT 22. Także myślę, że będzie on ewoluował i na dzisiaj trudno mówić, w którym to pójdzie kierunku. Myślę, że takie doprecyzowanie na etapie wstępnym, jaki to ma być rodzaj operacji, jest konieczne, ponieważ jeszcze nadal wielu pacjentów w Polsce było leczonych z powodu polipów nosa tylko zwykłą polipektomią, która polegała na usunięciu polipów z obu jam nosa i tylko otwarciu sitowia przedniego. Czyli ten pacjent nigdy tak naprawdę nie był dobrze zoperowany. Więc na etapie, na którym jesteśmy, uważam, że to doprecyzowanie, że konieczne jest otwarcie sitowia tylnego, co wskazuje na odpowiednio szeroki zakres zabiegu, jest właściwe. Też muszę powiedzieć, że dokonał się niebywały postęp w ostatniej dekadzie, jeżeli chodzi o dostęp do torów wizyjnych, coraz więcej oddziałów je posiada. Kiedyś były to głównie oddziały kliniczne, uniwersyteckie. Teraz naprawdę już prawie w każdym oddziale laryngologicznym taki tor wizyjny jest. W związku z tym kształcenie lekarzy też postępuje, ale krzywa uczenia jest wolna. Więc trzeba też poczekać na to, na pewne efekty właściwego postępowania i tego, że każdy z tych pacjentów będzie miał dobrze, w pełni wykonaną operację endoskopową.